Start. Cześć. No. Już drugi filmik. Nakręcam. Tak, drugi film. Yeah. <laughs> Tak się cieszę. Dobra. Teraz budujemy mój dom. Zbudujemy oczywiście z drewna. Aha, i powiem wam co, ja go zacznę budować go, prawda? I opowiem wam, co zrobiłem przez ten czas, w którym nie widzieliście, co robię. No znaczy nie, że nie widzieliście, ale po prostu nie nagrywałem tego. No to dobra. No to ja tu będę budował, a wy słuchajcie. No to tak, pierwsze co zrobiłem, udałem się do kopalni. Znalazłem bardzo fajną kopalnię, w której znalazłem aż 6 diamentów. Zrobiłem sobie kilof diamentowy i siekierkę. Oprócz tego, no właśnie jak widzicie, znalazłem fajne miejsce na domek. Tylko ten gravel mi przeszkadza, ale go już, dobra. Oprócz tego jeszcze, jak widzicie, zdobyłem trochę rzeczy. Mam tak, 9 barwników czarnych, 19 lapis lazuli, 36 redstone'u, 58 żelaza, diamentowy, no to widzieliście, no to jeszcze dwa nieprzetopione, 4 4 proszków, tych proszków i no i cobblestone'a trochę, dobra. Oprócz tego nie wiem, co jeszcze teraz jeszcze wam powiedzieć. 3, 4, 5, 6, 3. Dobra. No to co jeszcze? Wybrałem się na pustynię. Tu jest pustynia, zaraz, zaraz wam pokażę. O, widzicie? Tu jest pustynia. Akurat zabiję te dwie owce. A chodź tu, chodź tu, chodź tu. A ja. O, 3 bacony. O, ja. No. Właśnie tu jest pustynia. No i co jeszcze? No, jak mówiłem, to już nazbierałem tego drewna trochę.
No dobra, może no to tyle chyba. Tak, z takich najważniejszych spraw. Dobra, jeszcze jak jeśli już buduję ten dom, no to powiem wam, co będziemy robić w kolejnym odcinku. Planuję, jeszcze nie wiem, wybrać się do Netheru. Jeszcze oprócz tego jeszcze wybieram się w <clears throat> poszukiwania tego. Chwila, chwila. Zaraz sobie przypomnę. Wioski NPC-ów, o właśnie. I jeszcze po trzcinę. Potrzebuję trzciny do zrobienia papieru. Dlatego, że chcę zrobić sobie mapkę. Że na przykład jak będę szedł w taką podróż na przykład do NPC-ów, no, znaleźć wioskę, no to żebym miał wtedy mapkę, jak wrócić i tak dalej. No, więc takie. Aha, jeszcze może magazyn, nie wiem. To jest w planach. Będę może robił jeszcze jakieś specjale, jeśli będzie taka możliwość, jakieś, nie wiem. <clears throat> Na pewno nie będę konkursów jeszcze robił, bo to jest jeszcze na razie, no, na co mam robić konkursy na <laughs> dwóch widzów? <laughs> Dobra. A co jeszcze do odcinków? Odcinki teraz będą wychodzić, no akurat teraz wyszły dwa pod rząd, no w piątek i w sobotę tak się złożyło akurat, znaczy w czwartek i w piątek, ale jutro może jeszcze wyjdzie, może w niedzielę wyjdzie i w tygodniu prawdopodobnie dopiero w środę. Nie, no nie w środę, tylko tak, w środę. Czekajcie, niech pomyślę jeszcze nad tym. Piątek. Tak. W środę i w czwartek powinny się ukazać odcinki, no i potem tak. Tak będę nagrywał, spróbował 4 odcinki tak tygodniowo. A jeśli to się uda, no to myślę, że dość dużo nakręcimy. Już nagrywam 5 minut, no na pewno dłużej niż wczoraj. No, skończę tutaj ten dom i no kończę nagranie, no bo nie wiem co dalej, więcej tutaj mogę jeszcze zrobić. Może jeszcze dzisiaj, nie wiem, nakręcę, a jutro tylko wrzucę go po prostu. Albo może jeszcze dzisiaj, no nie wiem, jakoś jeszcze zobaczę. Będę miał siły, to dzisiaj jeszcze nagram. A jak nie, to bo mogę mieć takie opcje, że albo nagrywam, albo idę na serwer kolegi i tam sobie gramy. Nie wiem. Dobra, i teraz wystarczy, że zakryję to.
Nie wiem, czy mi wystarczy tego drewna. Obliczam, że powinno wystarczyć, ale wszystko może się zdarzyć. No, dobra. No kurde, noc się robi. Nie, nienawidzę nocy. Ajdź. Chyba mi wystarczy. <clears throat> Czekajcie, dobra. Tutaj sobie wezmę. Nie, kurde, zabraknie jednego akurat tego. Dobra. No to teraz trzeba iść do domu. <laughs> Ja zapomniałam oświetlić jeszcze. Kurde, nie. O nie! Coś mi się zaraz tu zespanuje. Tu, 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 dobra. Jeszcze okienka, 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 okienka. Nie. A właśnie, jak się robi te szyby takie? Zaraz zobaczę. Tak? Nie. No to jak to się robi? Nie, tak też nie. Nie wiem. Jak możecie mi pisać w komentarzach, jak się robi te takie szybki jakby na jedną tą. Na jedną kratkę. Takie bardzo wąskie. Na łóżko. No to tu łóżko. Okej. No. No to ja, czekajcie, zobaczę jeszcze na stoper, ile się już nagrywa. O, 8 minut. No to skończę ten film. No to komentujcie, subskrybujcie. No i cześć, do następnego odcinka.